Dlaczego Polacy unikają mieszkań na parterze i na ostatnim piętrze? Polacy mają specyficzne preferencje dotyczące mieszkań, a lokalizacja w budynku jest jednym z kluczowych kryteriów. Mieszkania na parterze i na ostatnim piętrze często nie cieszą się dużą popularnością z kilku powodów. Parter. Bezpieczeństwo. Mieszkania na parterze są bardziej narażone na włamania. Brak odpowiednich zabezpieczeń, takich jak kraty w oknach czy systemy alarmowe, może być powodem do obaw. Hałas. Bliskość do wejścia do budynku, parkingu czy ulicy oznacza większe natężenie hałasu. To może być uciążliwe dla osób ceniących sobie spokój i ciszę. Prywatność. Mieszkania na parterze często mają okna na poziomie chodnika, co może prowadzić do braku poczucia prywatności. Przechodnie mogą zaglądać do wnętrza, co nie jest komfortowe dla wielu osób. Wilgoć i chłód. Ze względu na kontakt z ziemią, mieszkania na parterze mogą być bardziej narażone na wilgoć i chłód, co wpływa na komfort mieszkania. Ostatnie piętro. Problem z dachem. Mieszkania na ostatnim piętrze mogą mieć problemy z przeciekającym dachem. Każda nieszczelność może prowadzić do poważnych uszkodzeń i dodatkowych kosztów naprawy. Wysoka temperatura. Latem mieszkania na ostatnim piętrze mogą się nagrzewać, szczególnie jeśli budynek nie posiada odpowiedniej izolacji termicznej lub klimatyzacji. Brak windy. W budynkach bez windy wspinaczka na ostatnie piętro może być męcząca, szczególnie dla osób starszych lub z problemami zdrowotnymi. Nawet w budynkach z windą problemem mogą być awarie, co jest szczególnie uciążliwe na najwyższych kondygnacjach. Dostępność infrastruktury. Na ostatnich piętrach często nie ma łatwego dostępu do infrastruktury wspólnej, takiej jak suszarnie czy schowki. Podsumowując, zarówno parter, jak i ostatnie piętro mają swoje unikalne wyzwania, które mogą sprawiać, że Polacy wolą inne kondygnacje. Oczywiście, istnieją wyjątki, ale te czynniki zazwyczaj wpływają na decyzje zakupowe.